Pomiędzy Łodzią a Rzgowem leży Gadka Stara. To właśnie tutaj znajduje się wzgórze nazwane przez Niemców Grobową Górą. Kiedyś było ono zwykłe i niezadrzewione. Jednak stało się cmentarzem. W listopadzie tysiąc dziewięćset czternastego roku wojska niemieckie zajęły Rzgów oraz okolice wzgórza. Natomiast żołnierze rosyjscy rozstawili się na polach należących do mieszkańców Gadki, tuż przy rzece Ner. W nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku, podczas fatalnej mroźnej pogody z pruszącym śniegiem, Rosjanie po cichu zakradli się pod wzgórze, po czym zaatakowali niespodziewających się niczego Niemców. Obie armie walczyły głównie na bagnety. Zwyciężyli Rosjanie, choć nie na długo. W całej okolicy, jak i również na samym wzgórzu, leżały setki poległych żołnierzy. Pierwsze działania związane z cmentarzem rozpoczęli Rosjanie, po tym jak Niemcy wycofali się ze Rzgowa. Jak wspomniałem wcześniej, Rosjanie niedługo cieszyli się zwycięstwem. Dzięki brawurowemu odwrotowi Niemców dowodzonych przez pruskiego generała Karla Litzmanna, nazywanego Lwem spod Brzezin, okrążenie rosyjskie zostało przerwane. Po powrocie Niemcy zebrali wszystkie trupy, a w związku z tym, że cmentarz w Rzgowie był zbyt mały, pochowali poległych na wzgórzu, tworząc tam cmentarz z prawdziwego zdarzenia. Teren ogrodzono betonowym murem z dwiema bramami i ozdobami w postaci niemieckiego żelaznego krzyża. Na szczycie wzgórza ustawiono monument z kilkunastometrowym krzyżem, który niestety przez lata rozpadł się, a obecny jest znacznie mniejszy. Na pomniku umieszczono dwie tablice. Jedna z napisem Pro Patria, co w tłumaczeniu znaczy za ojczyznę, a druga w tłumaczeniu tutaj spoczywa w Bogu dwa tysiące dzielnych wojowników. Oficjalne otwarcie cmentarza odbyło się siódmego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Rok wcześniej zbudowano tam drewnianą kaplicę ewangelicką, która została zniszczona w czasie drugiej wojny światowej w wyniku uderzenia pioruna. Zbudowano tam również drugą prawosławną kaplicę, około dziesięć lat po ewangelickiej. Jednak ta też nie przetrwała. Do dziś zostały po niej tylko fundamenty. Nie znajdziemy tutaj typowych pomników z nazwiskami, lecz z napisami żołnierz nieznany.
Oprócz wspomnianych dwóch tysięcy ofiar tamtej bitwy, jest tu pochowanych sporo żołnierzy z czasów drugiej wojny światowej, rozstrzelanych w okolicy przez Rosjan wielu żołnierzy niemieckich, a także cywilów. Wszystkie ciała pochowano w zbiorowej anonimowej mogile. Odnośnie generała Karla Litzmanna, w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, a więc cztery lata po jego śmierci, Hitler na cześć tegoż generała zmienił nazwę Łodzi na Litzmannstadt, czyli miasto Litzmann, czy też miasto Litzmanna. Niedawno z inicjatywy rzgowskiego samorządu obok głównego wejścia stanął skromny pomnik z tablicą informującą, że na wojennej nekropolii obok Rosjan i Niemców spoczywa wielu Polaków wcielonych siłą do armii zaborczych, którzy również tutaj zginęli podczas walk.